Rozmawiają dwie dziewczyny o pozycjach seksualnych.
Ja lubię klasycznie.
A ja ostatnio lubię na rodeo.
A jak to jest?
Siadam okrakiem na chłopaku i w trakcie seksu mówię mu, że chyba mam HIV, no i potem walczę, żeby jak najdłużej się utrzymać.
Pewien młody człowiek dostał od dyrektora domu pogrzebowego zlecenie zagrania na pogrzebie bezdomnego, który nie miał rodziny i chowany był na koszt miasta. Pogrzeb miał się odbyć na obrzeżach miasta, na małym i cichym cmentarzyku ukrytym w podmiejskim lesie. Gitarzysta szukał drogi dojazdowej do miejsca ceremonii, ale ciągle nie mógł trafić we właściwe miejsce. Wreszcie, po godzinie błądzenia trafił na miejsce pochówku. Niestety okazało się, że mistrza ceremonii już dawno nie było. Pozostali jedynie grabarze, którzy przed zasypaniem dołu zrobili sobie przerwę śniadaniową. Gitarzysta źle się poczuł, że zawiódł dyrektora domu pogrzebowego, jak i zmarłego. Przeprosił obecnych za spóźnienie i nie wiedząc co robić, po prostu wyjął gitarę i zaczął grać. Pracownicy odłożyli kanapki i zebrali się wokół niego. Chłopak grał dla człowieka bez rodziny i przyjaciół, grał szczerze i głęboko z serca, jak jeszcze nigdy dotąd mu się to nie zdarzyło. Kiedy zaczął grać Amazing Grace, jeden z grabarzy załkał. Po kolei kolejni mężczyźni ronili łzy przy wzruszającej melodii. Kiedy przebrzmiał ostatni akord, spakował gitarę, wsiadł do samochodu i odpalił silnik. Był przejęty tym, jak bardzo można być samotnym i cieszył się, że udało mu się pożegnać tego nieszczęśliwego człowieka. Kiedy jeszcze na chwilę uchylił drzwi samochodu, usłyszał jednego z robotników mówiącego.
Jeszcze nigdy czegoś takiego na oczy nie widziałem, a zakopuję szamba od 20 lat.
Na łące pasie się wielki byk, odgania ogonem muchy i szczypie zieloną trawkę. W pewnym momencie zauważa kątem oka wychodzącego zza pagórka szalonego zająca, który coś krzyczy. Byk wraca do jedzenia, a zbliżający się szalony zając wrzeszczy.
Z drogi, bo idzie zając, król zwierząt.
Byk dalej zajada trawę i macha ogonem. Szalony zając stanął za nim i mówi.
Jak zaraz nie odejdziesz, to gorzko tego pożałujesz. Liczę do trzech. Raz, dwa.
W tej chwili byk walnął wielkiego placka i to tak, że trafił prosto na szalonego zająca, po czym wrócił do jedzenia. Po kilku minutach z kupy wynurza się brązowy już zając i pyta.
I co, zesrałeś się ze strachu, cwaniaczku?
Para zakochanych spaceruje po parku.
Kochany, pocałuj mnie jak Romeo piękną Julię.
To znaczy?
A może przytul jak Abelard swą Heloizę?
Czyli jak?
Jak, jak, jak? Srak do cholery. Czytałeś coś w ogóle kiedyś?
Tak, naszą szkapę. Ugryźć cię w dupę?
Mężczyzna wyjechał w delegację i mówi koledze.
Pilnuj mojej żony, a jak mnie zdradzi, to wyrwij jedną sztachetkę z płotu.
Po pewnym czasie wraca do domu, a widząc, że jedna sztachetka jest wyrwana, myśli.
Ten jeden raz to jej wybaczę.
Wchodzi do domu, a żona krzyczy.
Dobrze, że już wróciłeś, bo co ja tu przeżyłam? 3 razy nam cały płot sztachetka po sztachetce jakieś łobuzy rozebrały.
Samolot wystartował z lotniska. Po osiągnięciu wymaganego pułapu kapitan odzywa się przez interkom.
Panie i panowie, witam na pokładzie samolotu. Pogodę mamy dobrą, niebo czyste, więc zapowiada nam się przyjemny lot. Proszę usiąść, zrelaksować się i... Ojejku, o rany, o szlak.
Po chwili ciszy interkom odzywa się znowu.
Panie i panowie, najmocniej przepraszam, jeśli przed chwilą państwa wystraszyłem. Ale w trakcie mojej wypowiedzi drugi pilot wylał na mnie filiżankę gorącej kawy. Powinniście państwo zobaczyć przód moich spodni.
Na to odzywa się jeden z pasażerów.
To pewnie nic w porównaniu z tyłem moich.
Stoi Jasio w nocy pod drzwiami pokoju rodziców.
Tato, mamo, dajcie jabłko.
Ale my tutaj nie mamy żadnego jabłka.
No to co tam tak ciapiecie?
Sąsiad na osiedlu upomina sąsiada.
Panie Heniu, co pan sobie myśli? Ja wiem, że pan się niedawno ożenił. Żona pana jest całkiem, całkiem, w dodatku z dobrej rodziny. Ale jak można się tak nieskromnie zachowywać? Mieszkasz pan na parterze, okien pan wieczorami nie zasłaniasz i takie hopki pan z żona wyprawiasz po stole, wersalce, w całym mieszkaniu, że od paru dni ludzie się gromadzą przed pańskimi oknami. Nie wstyd panu?
Panie Kazimierzu, przecież ja dopiero dziś rano wróciłem z delegacji.
Pewnego człowieka życie zmusiło do emigracji zarobkowej. Wyjeżdżając, zostawił żonę pod opieką najlepszego przyjaciela. Po kilku miesiącach nadszedł list od żony z prośbą o próbkę spermy męża. Nie dziwiąc się zanadto, człowiek wysłał żonie spermę w kopercie. Wkrótce nadszedł list. Jestem w ciąży. Po roku czasu znów nadeszła prośba o spermę, którą znowu skwapliwie spełnił. Rezultat był do przewidzenia. Jestem w ciąży, oznajmiała żona w kolejnym liście. Przez następne 3 lata sytuacja się powtarzała. Naszego bohatera, zmuszonego do wysyłania żonie środków na utrzymanie piątki pociech, przestała cieszyć wizja stale powiększającej się rodziny. Dlatego też, gdy nadszedł kolejny list, w którym żona domagała się mężowego nasienia, wziął on białko z jajka, zmieszał ze śliną i odrobiną mleka i tak spreparowaną mieszankę posłał żonie. Nie na wiele się to zdało, gdyż już po tygodniu nadszedł list zawiadamiający o kolejnej ciąży małżonki. Mężczyzna nie posiadał się ze zdumienia. Niemożliwe, wynalazłem spermę. Dwaj najlepsi przyjaciele siedzą przy barze i ostro popijają. Jeden z nich jest wyraźnie przygnębiony.
Co ci jest?
Jak to co, kobieta?
No to powiedz mi, co cię gryzie.
Wiesz, chodzi o twoją żonę.
O moją żonę?
Tak. Wydaje mi się, że nas zdradza.
Ojciec z synem handlują ziemniakami po osiedlach. Zajeżdżają na podwórko i wołają: ziemniaki, ziemniaki. Z drugiego piętra wychyla się kobieta i mówi, że chce.
Ile?
4 worki.
Synu, idź.
Na górze babka pyta.
Dobra. Ile płacę?
200 złotych.
Nie mam tyle, ale pan jest dorosły, mi też niczego nie brakuje, może mały numerek?
Wie pani, musiałbym się skonsultować z tatą.
Ale no wie pan, przecież pan jest dorosły. Po co takie pytania?
Jednak wołałbym zapytać.
Ale dlaczego?
No bo w zeszłym roku przedmuchaliśmy 8 ton.
Bożena jest bardzo pobożna. Wychodzi za mąż i ma 17 dzieci. Jej mąż umiera. 2 tygodnie później ponownie wychodzi za mąż i ma 22 dzieci z drugim mężem. On umiera. Niedługo potem ona także umiera. Na pogrzebie ksiądz patrzy w niebo i mówi.
Wreszcie są razem.
Facet siedzący w pierwszej ławce pyta.
Przepraszam, ojcze, ale ma ksiądz na myśli jej pierwszego męża czy drugiego?
Ksiądz na to.
Miałem na myśli jej nogi.
Wraca wieczorem dwóch gości z imprezy. Stanęli pod płotem na małe sikanie. Jeden już leje, drugi cały czas grzebie w rozporku.
Ty dlaczego nie lejesz, tylko sobie tam grzebiesz?
A cholera, dać coś babie do ręki, to nigdy na swoje miejsce nie odłoży.
Mąż wraca do domu wcześniej. Zastaje swą żonę nagą w łóżku. Pyta jej więc.
Dlaczego leżysz w łóżku nago o tej porze?
No bo nie mam się w co ubrać.
Jak to nie? Zobaczmy.
Mąż podchodzi do szafy, otwiera ją i mówi.
No popatrz. Spodnie, spódnica, bluzka, spódnica. Dzień dobry, panie Kowalski. Spodnie, spódnica.
Dzień jak co dzień w małżeństwie. Mąż wypomina żonie.
Gdybyś nauczyła się gotować, moglibyśmy obyć się bez kucharki.
Na co żona odgryza się mężowi.
Gdybyś nauczył się dogodzić mi odpowiednio, moglibyśmy obyć się bez ogrodnika.
Córka opowiada mamie o swoim nowym narzeczonym.
Mówię ci, mamuś, on jest fantastyczny. Uczciwy, solidny, bez nałogów, ma dobrze płatną pracę, super samochód, willę.
Cieszę się, kochanie, że tak dobrze trafiłaś. A wiesz coś o jego rodzinie?
Tak. Wyobraź sobie, że poznałam już jego żonę. Jaka ona miła, a jego dzieci to po prostu aniołki.
Hotel, recepcjonista zagaja do nowo przybyłej pary.
Urlop?
Tak.
A dzieci państwo posiadają?
Posiadają.
A to tym razem państwo nie zabrali?
Nie zabrali.
Tylko we dwoje? Romantyczny wypad.
Tak.
A kto został z dziećmi?
Żona.
Autobus z wycieczką zbliża się do granicy.
Piwo, siku.
Po raz któryś z rzędu rozweseleni pasażerowie zmuszają kierowcę do zatrzymania. Po dłuższej chwili, gdy już z powrotem zajęli miejsca w autokarze, kierowca pyta głośno.
Czy kogoś wam nie brakuje?
Cisza. Po przekroczeniu granicy do kierowcy podchodzi mężczyzna i lekko bełkocząc mówi.
Nie ma mojej żony.
No przecież.
Wścieka się kierowca.
Przed odjazdem pytałem, czy kogoś wam nie brakuje?
Na to facet.
Ale mnie jej nie brakuje, tylko mówię, że jej nie ma.
Turysta nad jeziorem Genezaret czyta.
Przepłynięcie łodzią $500.
Podchodzi do kasjera i skarży się.
$500 to strasznie drogo.
Na to kasjer.
No tak, ale to przecież po tym jeziorze Jezus piechotą chodził.
Na to klient.
Ja się mu nie dziwię przy takich cenach.
Pewnego razu niewidomy postanowił odwiedzić Teksas. Wsiada do samolotu teksańskich linii lotniczych i zapada się w miękkim, dużym fotelu.
Hej.
Mówi niewidomy.
Ale duży fotel.
W Teksasie wszystko jest większe niż gdzie indziej.
Mówi siedzący obok pasażer. Po lądowaniu samolotu niewidomy pierwsze kroki skierował do baru. Dostał kufel z piwem, bada go dłońmi i mówi z podziwem.
Ale duże kufle tu macie.
W Teksasie wszystko jest większe niż gdzie indziej.
Mówi barman. Po kilku piwach niewidomy pyta barmana, gdzie jest toaleta.
Na drugim piętrze trzecie drzwi po prawej.
Niewidomy idzie, ale gubi drogę i zamiast do toalety wchodzi do sali z basenem. Potyka się, wpada do wody i przerażony krzyczy.
Nie spłukiwać, nie spłukiwać.
Dwóch mądrali wyjeżdża na kemping. Wieczorem kładą się do namiotu. W środku nocy jeden budzi drugiego i mówi.
Jasiek, spójrz w górę i powiedz, co widzisz.
Widzę nieskończoność gwiazd,
I co to znaczy?
że jutro będzie ładna pogoda.
No co ty? Gwizdnęli nam namiot.
Nad morskim okiem siedzi stary gazda. Przechodzący turyści pozdrawiają go i pytają.
Co tu robicie?
Łowię pstrągi.
Przecież nie macie wędki.
Pstrągi łowi się na lusterko.
W jaki sposób?
To moja tajemnica. Ale jeśli dostanę flaszkę, to ją wam zdradzę.
Turyści wrócili do schroniska, kupili butelkę wódki i zanieśli ją gaździe. On tłumaczy.
Wkładam lusterko do wody, a kiedy pstrąg podpływa i zaczyna się przeglądać, to ja go kamieniem i już jest mój.
Ciekawe. A ile już tych pstrągów złowiliście?
Jeszcze ani jednego, ale mam z 5 flaszek dziennie.
Idzie spragniony facet pustynią i spotyka kolesia, który sprzedaje wielbłądy i mówi.
Wody.
Nie sprzedaję wody, tylko wielbłądy.
To poproszę wielbłąda.
Ale te wielbłądy są magiczne, ruszają, gdy powie się dzięki Bogu, a zatrzymują, gdy powie się amen.
To nic dawaj pan.
Jedzie, jedzie i widzi, że przed nim wielka przepaść, ale zapomniał, co powiedzieć, żeby wielbłąd się zatrzymał, więc mówi cały pacierz i doszedł do amen. Wielbłąd zatrzymał się przed samą przepaścią, a facet.
Uff, dzięki Bogu.
Podczas dłuższej jazdy pociągiem blondynka wychodzi do toalety, po czym nie może trafić do swojego przedziału. Stoi na korytarzu i płacze. Podchodzi do niej inny pasażer i pyta, co się stało, po czym mówi.
Niech sobie pani przypomni coś szczególnego z tego przedziału, to go znajdziemy.
Po dłuższym zastanowieniu blondynka woła.
Już wiem, za oknem było jezioro.
Wychodzi blondynka od lekarza i zastanawia się.
Wodnik czy panna, wodnik czy panna?
Wraca do lekarza i pyta go.
Panie doktorze, to był wodnik czy panna?
Rak, proszę pani, rak.
Trzy skazane uciekły z więzienia. Brunetka, ruda i blondynka. W lesie, gdy pościg już prawie ich doganiał, postanowiły skryć się na drzewach. Najpierw strażnicy trafili pod drzewo, na którym ukryła się brunetka.
Jest tam ktoś?
Wołają.
Miau, miau.
Odpowiedziała brunetka.
Ach, to tylko kot.
Machnęli ręką i poszli dalej. Doszli do drzewa, na którym siedziała ruda.
Jest tam kto?
Hu, hu.
Ach, to tylko sowa.
Uspokoili się i poszli dalej. Gdy doszli do następnego drzewa, również zawołali.
Jest tam kto?
Mu.
Przychodzi elegancka blondynka do salonu Mercedesa. Podchodzi do najnowszego sportowego kabrioleta i pochyla się, aby dotknąć skórzaną tapicerkę. Jednak przy schylaniu puściła niechcący głośnego bąka. Od razu się wyprostowała i rozgląda wkoło, czy nikt tego nie słyszał. Patrzy, a tuż za nią stoi sprzedawca. Pyta go więc lekko zawstydzona.
Przepraszam, ile kosztuje ten samochód?
Proszę pani.
Odpowiada z lekkim uśmiechem sprzedawca.
Ledwo pani dotknęła to auto, a już się pani spierdziała. Jak pani podam cenę, to się pani zesra.
Jadący pociągiem mężczyzna chce porozmawiać z jadącą w tym samym przedziale blondynką i pyta.
Jakie jest pani hobby?
Co to jest hobby?
Pyta blondynka.
To jest to, co pani lubi najbardziej.
A, no to kapuśniaczek.
Brunetka pyta się blondynki.
Co robisz pod tym drzewem?
A blondynka na to.
Czekam na autograf od Kory.
Blondynka zamawia telefonicznie bilet lotniczy.
Czy leci pani sama?
A skąd mam wiedzieć? To wasz samolot.
Co najbardziej bawi cię w kawałach o blondynkach?